Witam Państwa serdecznie. Już dziewiątego września, w najbliższą sobotę, zapraszamy Państwa serdecznie do Amfiteatru Opery i Filharmonii Podlaskiej. O godzinie jedenastej zaczynamy czytać Nad Niemnem. Będzie to wspaniałe spotkanie z rodzinami Korczyńskich i Bohatyrowiczów. Przeniesiemy się nad Niemen, w miejsca, które opisała Eliza Orzeszkowa w swojej powieści. Zapraszam wszystkich dorosłych, dzieci. Myślę, że to dobry sposób na spędzenie soboty. Dziękuję.